No hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul. Byłam ostatnio w Pepco i w Dealzie i zakupiłam parę rzeczy, więc jeśli macie ochotę zobaczyć, co zakupiłam, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Także przechodzę już do rzeczy. Na samym początku może taka e, <laughs> rzecz niezwiązana z tematem, ale zrobiłam sobie nowe paznokcie w takim kolorze. Mega mi się podobają. Może zacznę od Pepco, e, bo miałam już w planach sobie dawno kupić bluzeczki, ale no jakoś tak się nie składało, nie było mi po drodze i tak dalej, więc w końcu poszłam. I pierwsza bluzeczka jest taka żółta. To jest taka typowa bluzka na ramionczkach, z bawełny sto procent i no jest w kolorze takim no żółtym, letnim, właśnie na te upały, na te trzydzieści stopni, bo mają wrócić, więc kupiłam sobie za osiem złotych. Więc wydaje mi się, że cena no jest na każdą kieszeń. I to jest rozmiar, już Wam mówię, M K. Mogłaby być mniejsza, ale stwierdziłam, że no nie będę się tak obciskała za bardzo. I kolejna bluzeczka z Pepco, też za osiem złotych. Jest taka sama, z tym, że w kroju taka sama, tylko kolor inny. I to jest, tutaj może w kamerze się wydawać na różowy, ale on jest w tym takim e, bardzo modnym teraz fioletowym <laughs> kolorze, liliowym. I naprawdę, no, powiem Wam, że bardzo, bardzo wakacyjne to są kolory. Takie bardzo kojarzące mi się z latem, z wiosną, z ciepłem. I cieszę się, że takie nabyłam bluzeczki. No i przechodzę teraz do rzeczy, które kupiłam w Dealzie. Związane z, to są rzeczy z moimi urodzinami, bo trochę koncepcję zmieniłam. Zresztą też pojawiła się jeszcze jedna opcja imprezy, więc muszę być na to przygotowana gdzieś tam po części. No i może zacznę od pierwszej rzeczy, to są balony. Tylko y, pomyślałam sobie, że może jeśli macie na przykład do polecenia jakąś taką pompkę do dmuchania balonów, gdzieś może na Allegro czy coś, gdzie macie to sprawdzone, to dajcie znać. To chętnie rozważę, bo szczerze mówiąc dmuchanie tych wszystkich balonów to by zajęło wieki. A jednak taka pompka, no to raz dwa. I już są nadmuchane i to jest piętnaście sztuk. Chociaż tak nie wydaje się, żeby to było piętnaście. I jedne są właśnie takie różowe, neonowe, a drugie są ciemny, ciemny taki fiolet może? Chociaż tu wygląda na czerwony. Nie wiem, jak na filmie będzie ostatecznie wyglądał <laughs> po montażu, bo czasami te kolory się zmieniają, ale są w takiej kolorystyce bardzo kobiecej.
Do tego mam serwetki, które właśnie znalazłam tak przypadkowo. Ombre. Nie wiem, czy to jest widoczne, mam nadzieję. No może tutaj bardziej. I to się zaczyna właśnie od błękitu, przechodzi przez taką brzoskwinię, aż do różu i fioletu. Mam nadzieję, że widzicie to w ogóle. Ten, ten, ten gradient. <laughs> I e, te balony kosztowały piątkę, pięć złotych. Znaczy wszystko tutaj w sumie było po pięć złotych, także balony pięć złotych, to pięć złotych. I tych serwetek jest dwadzieścia sztuk. No i wydaje mi się, że bardzo takie fajne, wyjątkowe. Do tego mam, wzięłam takie ala kryształy. Nie wiem, jak oni to tutaj nazwali. Diamenciki. Trzymać z dala od ognia. Od ognia. Także no, to też wa- warte uwagi. I to są właśnie takie ala diamenciki. One są z plastiku i pomyślałam sobie, że jako taka dekoracja na sam stół, żeby po prostu to posypać albo wrzucić po prostu do jakiegoś, jakiegoś, nie wiem, ozdobnego świecznika czy coś. No wiecie, coś pokombinuję, żeby było ładnie. No i to też piątkę. I na końcu powiem Wam, że wzięłam coś, co jakby się po sobie nie spodziewałam, że mnie zainteresuje. <laughs> Mianowicie to jest, jak to jest tu nazwane? Rozeta, e, którą się przypina na no, taką agrafkę powiedzmy do ubrania. <laughs> I tutaj jest napisane, że to są moje urodziny. I pomyślałam sobie, że po prostu jak już jest ta trzydziestka, no to może warto zaszaleć. <laughs> Kupiłam sobie taką rozetę, żeby sobie ją przypiąć. Tym bardziej, że sama koncepcja sukienki prawdopodobnie mi się zmieni, jeśli chodzi o kolor, bo miała być czerwona, ale chyba będzie taka jasna, więc to mi będzie pasowało. Um, no więc taka rozeta też pięć złotych. Powiem Wam, że była też w kolorze dla chłopców, jakby taki yy, błękitno-granatowy. Więc jeśli rozważacie też może dla chłopca kupić, no to za pięć złotych można w Dealzie dorwać taką rozetę. <laughs> Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o mój haul. No taki szybki dzisiaj, króciutki. Ale chciałam coś dla Was nagrać, żebyście mieli jakiś film następny. Mam też w zapasie jedno wideo, ale zastanawiam się, czy je dodać. Może po prostu je jakoś przekleję. Więc yy, na razie się z Wami żegnam w tym haulu. Yy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, do dawania kciuka, czemu by nie. No i zapraszam Was do kolejnych moich filmów przyszłych. No i co? Do zobaczenia. Pa, pa!